Naszej obecności w systemie bezpieczeństwa europejskiego. Mamy tu konflikt, jak wiadomo, czyli NATO to jest pomysł amerykański. Tak naprawdę Amerykanie zagwarantowali sobie tam w tym traktacie, że zawsze oni będą mieli tego generała głównodowodzącego. Natomiast równolegle powstają siły zbrojne Europy, powstają tak tam, umówmy się, że tak mówią, że powstaną siły zbrojne Europy. W każdym razie już idą na to, czy mają iść na to setki miliardów euro. No i pytanie brzmi, czy w takim razie powaga i taka niezawisłość Paktu Północnoatlantyckiego w Europie ma miejsce, czy już nie? No bo jeżeli nie, no to powiem, że ja to widzę źle. I będę na ten temat też na RB nie mówił, że był tu taki komisarz u nas w Sejmie, który zajmuje się budowaniem właśnie tego systemu wspólnych zakupów. I tak mi się wydaje, że w tych wspólnych zakupach to chodzi o to, żeby te zakupy były robione we Francji i w Niemczech, bo tutaj są tylko fabryki. Nasze fabryki zostały wyłączone z tego, dlatego że komponenty używane na przykład do Kraba, czy też innych pojazdów bojowych, takich jak Borsuk, są spoza Europy komponenty. I nie mieszczą się w procentach, które ustaliła Unia Europejska, która założyła, że wkład w taki wóz bojowy musi być 60% europejski. Inaczej nie ma finansowania. No to, proszę Państwa, Polska została w ten sposób wykluczona z tego systemu. No i teraz się martwimy o to, skąd pieniądze na to wszystko wziąć.
Z pożyczek.
To i tak to są pożyczki. Tylko tyle, że te pożyczki, które dostaną Francuzi i Niemcy w większości, to, proszę pana, na warunkach takich, że naprawdę zdziwi się pan, jak panu opowiem. Otóż, proszę pana, to jest tak, że nic się nie spłaca przez najbliższe 20 do 40 lat. A potem dwuprocentowa pożyczka jest przez następne 10 lat i dochodzi dopiero po tych tam 40-50 latach do faktycznej spłaty tego kredytu. Także to są sumy bajońskie, powiedziałbym, na warunkach bajońskich.
To wróćmy jeszcze do tego jednego konfliktu, który rozpoczął się w piątek na pełną skalę, czyli ataku Izraela na Iran. Pana zdaniem, od tego zacznijmy, jak pan uważa, jak polska dyplomacja powinna się w przypadku tego konfliktu zachować? Zajmować jakiekolwiek stanowisko, kompletnie w te sprawy się nie angażować? Nie mówię tutaj o angażowaniu się w sprawy między Izraelem a Iranem, ale w ogóle jak dyplomacja polska powinna się, polscy politycy zachować?
Bardzo mi się nie podoba stosunek Izraela do Palestyny i wypowiedzi niektórych polityków, które mnie osobiście zmroziły. Otóż ja opublikowałem wypowiedź jednego z polityków, ważnych polityków izraelskich, który powiedział, że my musimy dzieci zabijać, bo te dzieci jak dorosną będą zabijały nas. Więc powiem szczerze, że to taka definicja po prostu budzi grozę.
I powiem, że akurat Żydzi takiej terminologii nie powinni używać. Ich to w końcu też dopadło kiedyś. I oni te samych metod używają. Powiem, że przerażające. Natomiast co do istoty, no to ten konflikt istnieje od lat. Wtedy, kiedy była Persja, czyli jeszcze niepodzielone wielkie państwo brytyjskie. Dzisiaj to jest, wiadomo, Irak, Iran. No to chcę powiedzieć, że Palestyńczycy są u siebie. No. To my nie możemy o tym zapominać, że to jest Palestyna od setek lat i Palestyńczycy naprawdę nie muszą myśleć o tym, że oni mieszkają w Izraelu. No nie, odwrotnie.
Czyli jak powinna polska dyplomacja się zachować?
My powinniśmy zachować się tutaj, powiedziałbym, ze stoicką powagą. Ja tak bym zalecał, stoicką powagę. Wiemy, że Izrael wycofał swoich ambasadorów ze większości ambasad na świecie, więc szykuje się na taką wojnę dużego kalibru. Po jednej stronie stoją Rosjanie i Liban, Chińczycy pewnie też, a po drugiej stronie stoją Stany Zjednoczone i tutaj jest wielki dylemat w mojej głowie i pewna obawa o przyszłość dyplomacji polskiej, dlatego że Amerykanie zapewne za pomocą diaspory żydowskiej, tej nowojorskiej szczególnie, będą wymagać od Stanów Zjednoczonych lojalności wobec Izraela. Wiemy, że Donald Trump jako jedyny chyba prezydent bywa asertywny w takich sytuacjach, więc różnie może być. Natomiast powiem tak, mamy świat arabski i mamy świat europejski. Izrael jest kwalifikowany jako świat europejski. Więc myślę, że nasza pozycja będzie jasna i klarowna.
Czyli?
Czyli czy nam się podoba, czy nie, jesteśmy mieszkańcami Europy. A tymczasem mamy kłopot, dlatego że w Europie jest już wiary muzułmańskiej kilkanaście milionów ludzi sprowadzonych w dobrych intencjach zapewne, bo chodziło o danie pracy, o to, o tamto i tak dalej. No i powiem, że ta broń biologiczna na terenie Europy rozrasta się do niebotycznych wymiarów i zaczyna być groźne dla nas samych. No bardzo ciekawy jestem, jak Niemcy sobie z tym poradzą.
Radosław Sikorski, polskie MSZ informuje o tym, że Radosław Sikorski rozmawiał ze swoim jordańskim odpowiednikiem, dostał zapewnienia, że Jordania będzie pomagała w ewakuacji polskich obywateli. Jak pan ocenia to, co polska dyplomacja, polski MSZ robi w kwestii ewakuacji z Izraela Polaków?
No moja ocena jest trochę inna, bo <clears throat> jakby staram się wyciągać logiczne wnioski. Ja na przykład nie rozumiem, dlaczego Jakubiak czy pan ma płacić za ewakuację ludzi, którzy przed chwilą dosłownie postanowili być Żydami w Izraelu i tam mieszkać.
Ja po prostu nie widzę jakiegoś logicznego ciągu tutaj zdarzeń.
A jeżeli to jest przedsiębiorca, który tam wyjechał,
Ale co to ma za znaczenie? Jeżeli on zapłacił za wyjazd, to niech on zapłaci za przyjazd. No, ja nie rozumiem, dlaczego ja mam płacić za to, że wojna jest. Ja jestem gotów bronić polskich obywateli, nie izraelsko-polskich obywateli, tylko polskich obywateli, którzy pojechali tam na wycieczkę i z jakiegoś powodu na przykład samolot nie wyleciał albo grozi im jakieś niebezpieczeństwo. To tam są konsulaty polskie, do których oni powinni się zgłosić i konsulaty powinny zapewnić im ewakuację do Polski. I to jest tak. Tak.
a to, co się działo w ostatnich kilkudziesięciu godzinach, wypowiedź wiceministra spraw zagranicznych Bartoszewskiego właśnie, który mówi, że pojechali na własną odpowiedzialność. Taki chaos informacyjny. Mamy też wypowiedzi Polaka, który jest ewakuowany z Izraela, który mówi o tym, że nie ma kontaktu, nie istnieje żadna oficjalna droga informowania obywateli o tym, jak się ewakuować. Telefony ambasady są nieaktywne. Do tego przedstawiciele polskiej placówki dyplomatycznej w Izraelu już wczoraj opuścili Izrael przy pomocy, czy z pomocą Słowaków, więc nie ma też żadnej tam obsługi dyplomatycznej. To jak pan to ocenia?
No, źle to oceniam bardzo, bo to wskazuje na to, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych trwa w chaosie. My nie mamy w większości państw ambasadorów swoich, ponieważ prezydent nie zatwierdził ich, nie nominował ich. A w Izraelu ten bałagan jest już od ładnych paru lat, od kiedy Marka Magierowskiego Izrael usunął ze stanowiska, czyli relegował go stamtąd. I ten problem istnieje do dnia dzisiejszego. Ja nie obwiniam tylko i wyłącznie Polaków o to, bo ten bałagan zrobiono po tym, jak Marka Magierowskiego napadnięto na ulicy. I po czym po 2-3 miesiącach, jak się dopominał sprawiedliwości, usunięto go z Izraela. I szczerze mówiąc, jest taka aplikacja, którą jeszcze za Prawa i Sprawiedliwości wprowadzono, Polak za granicą bodajże on się nazywa. I tam są wszystkie informacje dotyczące ewakuacji, czy też stanów zagrożeń, gdzie jechać, gdzie nie jechać i tak dalej, i tak dalej. No, myślę, że każdy, kto w taki region jedzie turystycznie dzisiaj, no jest trochę szaleńcem, powiem szczerze.
Sytuacja w polskim MSZ też nie pomaga.
Nie pomaga.
Zamieszanie z ministrem Szejną, który jest odpowiedzialny za Bliski Wschód, a jak rozumiem cały czas jest na wymuszonym przez premiera urlopie.
Znaczy, jaki minister, takie ministerstwo. No ja niestety muszę powiedzieć, że pan Radosław Sikorski się wszystkim pewnie zajmuje, tylko nie tym, co powinien. I mam pretensje do niego o to, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie prowadzi sprawnej polityki dyplomatycznej na niwie Europy choćby i świata. I jego słowa ostatnio, które dają do myślenia tak Amerykanom, jak i naszym sojusznikom, Powiem, że trochę dają no, takiej niepewności. No, niestety minister Sikorski znany jest z tego, że potrafi coś tak w sposób nieprzemyślany powiedzieć, a nie powinien.
Wróćmy do kraju, wróćmy do... Chciałoby się powiedzieć, że kurz opadł już po wyborach prezydenckich, ale nie opadł, bo mamy sytuację z ponownym liczeniem głosów, z protestami, które do wczoraj można było do Sądu Najwyższego kierować.
Tak.
Jak pan ocenia z perspektywy już tych pewnego czasu od zakończenia drugiej tury swoje kandydowanie, swoją kampanię, swój wynik?
A, czyli o sobie mam mówić.
Proszę.
<laughs> A nie o tym problemie Giertycha, tak?
No, to za chwilę, to za chwilę.
Bo... Aha.
Rozgrzejmy się.
Rozgrzejmy się tak. No, myślę tak, że największą zasługą mojego komitetu wyborczego było wprowadzenie do komisji wyborczych ponad 16 tysięcy osób. I to bardzo poważne zadanie było w trakcie trwania kampanii wyborczej. Ja w sondażach miałem więcej niż dostałem. To się dzieje już drugi raz. Tak sobie myślę, wczoraj miałem spotkanie w Aleksandrowie Łódzkim. Bardzo wszystkim dziękuję za to spotkanie, bo widać, że naród bojowy, a ponad 350 osób przyszło, to jest takie niezwykłe, powiedziałbym, działanie. I tam ludzie wprost mówili, dlaczego na mnie nie głosowali. I z tego obrazu wynika taki fakt, że część bała się, że do drugiej tury wejdzie zamiast Nawrockiego Mentzen, więc zagłosowali na Nawrockiego zamiast na mnie, a druga część, <laughs> łatwo się domyśleć, obawiała się, czy też była pewna, że Nawrocki wyjdzie, a chciałaby w drugiej turze Mentzena, więc zagłosowali na Mentzena. No a ja pośrodku środka z 0,7%. Nie mam o to pretensji. Prezydent Polski jest prezydentem, którego ja oczekiwałem, oczekuję i to jest taki drugi Jakubiak, tylko znacznie młodszy.
16 tysięcy osób w komisjach?
Tak.
I nie rozmawiał pan z 16 tysiącami osób, ale z tymi, z którymi panu się udało po wyborach porozmawiać, oni podzielają te obawy, które teraz się pojawiają w przestrzeni publicznej, że doszło do fałszerstw, że doszło do licznych pomyłek.
Akurat tak się składa, że jedna z pań, która bardzo blisko ze mną współpracuje, była członkiem komisji w Mińsku Mazowieckim, w tej komisji, o której tak się dużo mówi. I ona wysłała mi zdjęcie, końcowe zdjęcie, jak przygotowany pakiet był do wysłania i na kopertach jest wyraźnie napisane, że Trzaskowski wygrał. Ktoś to spisywał i odwrotnie to wpisał. Po prostu te kratki się pomyliły. I to był przewodniczący tej komisji. To się działo już poza, bo to już było policzone, to było już zapieczętowane, protokół był spisany.
I to wszystko poszło do PKW z listem wiodącym jakby, z takim pismem wiodącym. I on tam kratki pomylił. Ot i cała sprawa. To było prostowane potem. Nie wiem, czy on miał tego świadomość, czy nie. Natomiast nie ma czego liczyć, bo to zostało policzone. Ja mogę pokazać, bo to zdjęcie mam. Więc przy sobie. Więc myślę, że to są takie dmuchane problemy po prostu zwyczajnie. Myślę, że w PKW też powinno się weryfikować takie rzeczy, jeżeli schodzą do tych wojewódzkich ośrodków. Oni powinni te koperty patrzeć. Na kopercie ma napisane, że na Trzaskowskiego jest tam 14 bodajże tysięcy, na Nawrockiego jest połowę tego. A w karcie jest odwrotnie wpisane. To są te czeskie błędy, natomiast nie ma tutaj mowy o liczeniu, bo policzone są porządnie, bo to wszyscy. Ja myślę sobie, że tak pan Giertych trochę przesadza w tym wszystkim, jak i niektórzy tam dziennikarze, ponieważ tam nie tylko od naszej strony byli ludzie, ale byli też i z Platformy Obywatelskiej, i z Lewicy, byli ludzie ze wszystkich komitetów wyborczych. W związku z tym naprawdę liczenie było pilnowane. Naprawdę było pilnowane. Więc tutaj nie ma co liczyć. Trzeba jeszcze raz tylko sprawdzić, jak przekazano pakiety. Być może trzeba to zrobić. Natomiast myślę sobie, że to nie będzie miało wpływu generalnie na wynik, dlatego że liczba tych protestów sięga, proszę Państwa, 340 pomyłek głosów. 340.
No nie, no teraz mamy już kilka tysięcy skarg do Sądu Najwyższego i chyba kolejne jeszcze idą.
No i w 23 roku było ponad 1,5 tysiąca skarg i tyle ich było, że Sąd Najwyższy uznał, że prawidłowo zostały wybory przeprowadzone bez rozpatrywania tych skarg. Dlaczego? Dlatego, że tyle ich było. I ktoś wtedy podnosił jakieś larum w 23 roku?
I czego pan się spodziewa teraz, że co się wydarzy?
Myślę tak, że Karol Nawrocki dostał uchwałę PKW o powołaniu go na prezydenta Rzeczypospolitej i to kończy temat. W tej chwili czekamy na sąd. Sąd, jeżeli uzna, że więcej było nieporozumień jak wynik, czyli wahliwy wynik, ale proszę zwrócić uwagę, że tylko jedną stronę się bada. Założę się, że w drugą stronę tak samo to działa.
No ale tak chyba jest. Niektóre z tych komisji, które zostały wytypowane do ponownego przeliczenia, to oczywiście nie będą tego robiły komisje, tylko sądy.
Tak.
Tam dochodziło do zmian w różne strony. Raz to na Nawrockiego, raz na Trzaskowskiego.
No. Ale jak się podejmuje i doda, to chodzi o 340 głosów, które w lewo, w prawo to Kanał Zero bodajże policzył. Więc ja myślę sobie tak, proszę Państwa, że to jest taki dym. Chodzi o to, żeby teraz politycznie ubabrać Nawrockiego, żeby mu wyrzucać przez najbliższe 5 lat, że pan nie ma mandatu do sprawowania swojej władzy, bo wy żeście oszukali. To taka stara metoda, wie pan, dzisiaj rządzących, bo kuriozalna sytuacja, czyli pytam się, kto? Opozycja fałszowała wybory? <laughs> No jak to tak? To pierwszy raz chyba w historii polityki w ogóle. Więc myślę, że trochę przesadzają panowie Giertych i cała ta spółka.
A dziwi mu się pan?
Dziwię mu się, bo on się kreuje na poważnego człowieka, jest adwokatem, a on wyraźnie inspiruje takie działania. Więc jeżeli on jest prowodyrem takich działań, no to powinien też się zastanowić, że w ten sposób demokracja nic nie zyskuje, bo oni i na tej akcji nic nie wygrają, natomiast demokracja traci wszystko, wiarygodność. Pytam się te dziesiątki tysięcy ludzi, bo ponad 30 tysięcy z jednej strony było tychże komisji. No to razy ilość, to tam były setki tysięcy ludzi. Oni pracowali całą noc, cały dzień tam siedzieli, oni poświęcili swój czas, za co im jestem niezmiernie wdzięczny. A teraz pan Roman Giertych wychodzi i mówi, fałszowaliście wybory.
Jak już jesteśmy przy Romanie Giertychu, to
A swoją drogą, kto będzie liczył teraz te wszystkie?
sądy rejonowe. No, pracownicy sądów, <laughs> rozumiem, no bo tak stwierdził Sąd Najwyższy, więc i oddelegował.
Przecież ja będę pierwszym, który podważy to w ogóle.
Dlaczego?
Dlatego, że nie ma takiej procedury. Nie ma takiej procedury. Demokratyczne wybory, proszę państwa, różnią się od innych tym, że liczą ci, na których się głosuje, za pomocą własnych przedstawicieli. I każdy pilnuje mojego interesu. Czyli inaczej mówiąc, pilnują, żeby te wybory były policzone, żeby były rzetelne. A teraz sędziowie? Pytam się, z Iustitii czy nie z Iustitii? Ci z lewej strony, czy ci z prawej strony? Sędziowie sędziowie, czy sędziowie politycy?
Ale to uważa pan, tak jak Ryszard Terlecki, że teraz ci, którzy chcą ponownego przeliczenia, będą chcieli sfałszować wybory, bo tak napisał na Platformie X Ryszard Terlecki?
No to znaczy ja rozumiem tą tezę. Bo sami sędziowie doprowadzili do takiej sytuacji, że wątpliwości co do ich stronniczości są zasadnicze. No więc pytam się, kto będzie liczył te głosy?
Panie pośle, jak już jesteśmy przy Romanie Giertychu, to jeszcze szybka kwestia.
Chyba że Giertych z Tuskiem, no ale to jest dość dużo, żeby oni mieli świadomość tego.
A propos Giertycha i Tuska. Szybka kwestia. Telewizja Republika chciała ujawnić nagrania z Romanem Giertychem między innymi. Pomińmy te, które ujawnili, a okazało się, że to nie były żadne podsłuchy, tylko to było nagranie, które można było znaleźć wcześniej w internecie ze spotkania Romana Giertycha, nazwijmy to internautami, ale są też te rozmowy, które zostały prawdopodobnie Pegasusem nagrane pomiędzy Romanem Giertychem a Donaldem Tuskiem, pomiędzy Romanem Giertychem a panem Czarneckim. Coś Tam jest takiego, słuchał pan tych rozmów? Nie słuchał pan. Tam są...
Ja nie wiem, przepraszam, ale ja może się do polityki nie nadaję, ale ja naprawdę czyichś rozmów telefonicznych brzydzę się słuchać. No. To jest tak, jakbym komuś pod kołdrę zaglądał. I szczerze powiem, no, nie wiem, czy wyjątkowy jestem, mnie naprawdę nie interesują alkowy. Ja wiem, co tam się dzieje, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast wolałbym, żeby polityka nie polegała na tym, że wzajemnie się podsłuchujemy, bo już sami w wariactwo zaczynamy wpadać. No.
A prokuratura powinna się tą sprawą zająć?
Jeżeli by było coś przestępczego, to tak. Natomiast nie wiem, jak z tymi podpisami tam było. Remon Giertych przekazywał.
Stanisławowi Gawłowskiemu.
Tak, tak oświadczył przynajmniej, ale to też lipa może być, bo przecież powie, żartowałem i co?
A wracając do podpisów, a jak było z pana podpisami? Bo też pojawiały się takie zarzuty, że pan nie miał możliwości zebrania 100 tysięcy podpisów.
A kto ma takie możliwości? No to jest, wie pan, no to jest taka, no a kto ma?
Duża partia.
I że co, że niby? Bo ja nie widziałem na ulicach teraz ani Platformy Obywatelskiej, ja widziałem tylko PiS, Konfederacji nie widziałem, widziałem Szymona Hołowni chyba część jakąś na ulicach i Echo, nie było nikogo. A podpisy zebrane. To jak to jest możliwe? Widzi pan, bo to jest chore. To jest chore. Jak sobie przypomnę, że 3 miesiące przed wyborami Gawkowski odpalił taką reklamę, nie daj się oszukać, zastrzeż PESEL, a po 3 miesiącach każe jakiś mój przedstawiciel, ja nawet nie wiem, że on jest moim przedstawicielem, ja tego człowieka nie znam przecież, bo w Warszawie było ich tysiące. Oni z dobrej woli na mnie zbierali podpisy. I podchodzili i mówią, czy poprze pan pana Marka Jakubiaka. I uwaga, imię, nazwisko, adres zamieszkania, PESEL, własnoręczny podpis. No, trzeba być wariatem, żeby takie rzeczy robić po prostu. No. I ja mam sam do siebie pretensje, że ja po prostu przymuszam ludzi do czegoś takiego. A przecież propozycja jest prosta, banalnie, banalnie prosta. Nie rozumiem, dlaczego nie można tego wprowadzić. Każdy komitet otwiera swoje konto, no bo takie konto komitet musi mieć, prawda? Ten komitet ogłasza zbiórkę czy poparcia, <clears throat> która charakteryzuje się tym, że wpłaca się nie mniej jak 10 zł. I tych wpłat musi być, nie wiem, 1000, 10 tysięcy. To jest kwestia do ustawienia.
Dobry pomysł.
I patrzymy, kto wpłacił, wiemy, kto wpłacił, ile. I to mało tego, to jeszcze chcę panu powiedzieć, że to jest fundusz wyborczy. Stop, koniec wpłat.
Z ręką na sercu.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.